Ulica Jaracza, jesteśmy niedaleko teatru imienia Stefana Jaracza, no i w gazonach całkiem niedawno wyremontowanych, obsadzonych świeżą, świeżymi drzewami, świeżą zielenią. Śmietnisko, butelki, papierki. Skąd to się bierze i czemu nikt tego nie sprząta? Sprawdzamy. Czystość na Jaracza. Jak pani ocenia?
Średnia. No zresztą widać, nie? Syf. No nie, nie umiem inaczej powiedzieć, no średnio według mnie.
Ale syf to znaczy, że nikt tutaj nie sprząta?
Znaczy sprzątają, tylko raczej według mnie do tego ogródka to raczej nie, no zresztą to widać gołym okiem, tak? Że tego nie sprzątają.
Często pani tutaj bywa?
Ja tu mieszkam.
Czy jestem pierwszy raz w Łodzi od jakiegoś dłuższego czasu, to bym powiedziała, że Jaracza to nie, nie wygląda tak najlepiej, ale jeżeli chodzi o Piotrkowską, mówię, bardzo dawno nie byłam, to jestem pod wrażeniem, że jest bardzo ładnie na Piotrkowskiej, ale tutaj no to nieciekawie.
Jak tutaj oceniacie czystość na Gdańskiej? Te gazony tutaj osłonięte. Jak to wygląda?
No nie za ciekawie.
Dlaczego?
No nie wygląda to estetycznie.
No teraz to już jako tako. Ale bywa czasami, że no poniewiera się trochę różnych rzeczy. Są czasami dni, zwłaszcza to po wolnej sobocie, niedzieli. No to tu się różne rzeczy. Można znaleźć torebki jakieś, jakieś resztki po jedzeniach, tak zwane małpeczki. I zwłaszcza tam.
Tam to znaczy gdzie?
A tam w środku. Tu.
W tych gazonach.
Usłane. <laughs> Teraz to jest trochę, yy, że tak powiem, osłonięte na zimę, ale jak to nie było tego parkaniku sztucznego, no to było paskudnie, co kawałek leżało coś tam.
Jeżeli mamy do czynienia z czymś innym niż śnieg, lód bądź błoto pośniegowe, które jest zlokalizowane bezpośrednio na terenie przylegającym do nieruchomości, a nie jest to własność danego właściciela nieruchomości, tutaj już utrzymanie czystości i porządku leży po stronie zarządcy drogi bądź zarządcy i właściciela tego terenu. Jeżeli jest to pas drogowy, tutaj zarządca drogi, w tym przypadku Zarząd Dróg i Transportu, bądź jeśli jest to droga wewnętrzna, może to być Wydział Gospodarki Komunalnej bądź podmiot prywatny. A w przypadku, jeśli jest to poza pasem drogi, teren może być prywatny, więc będzie tutaj właściciel prywatny odpowiedzialny za utrzymanie czystości, a jeżeli będzie to teren gminny, wówczas tutaj te obowiązki spoczywają na Wydziale Gospodarki Komunalnej Urzędu Miasta Łodzi.
A to już jest kultura osobista ludzi. To nie, nie ma co się denerwować, bo niestety takie jest nasze społeczeństwo. Każdy chciałby mieć najlepiej. Z czystością myślę, że tak od dzieci się nauczy. Teraz jest taka edukacja, że, że być może będzie lepiej za parę lat, mam nadzieję, ale mam nadzieję już tyle lat, jakoś takie płonne te moje <laughs> nadzieje są.